Zaraz spróbuję wejść do tej rzeczki, moi drodzy. Tutaj mój fotelik jest. Moja przyjaciółka. Przyjaciółkę zabrałem z sobą. Zobaczymy. Nie wiem, na ile tutaj jest głęboko. Bo tutaj kajakami pływają i tam jeden pan do syna mówił, że z gruntem byłby problem. Znaczy bynajmniej ten syn by miał problem, żeby dosięgnąć dna. Tak to wygląda. Tutaj na dole jest, Marcin mówi, że tu taki drewniany jest taki podest. Spróbuję po tym jakoś zejść. Chwila prawdy. Może nie będzie tak najgorzej. <laughs> Może nie będzie tak najgorzej. Nie mam żadnych butów. Co? U ciebie? Super jest, moi drodzy. 2 metrów nie ma. <laughs> Nie jest głęboko. Myślałem, że będzie gorzej. Tutaj nie było tak za bardzo widać. Ja zaraz wezmę, przełożę ten telefon na selfie i zrobię sobie taki spacerek tutaj po tej rzeczce. Pokażę, jak to wygląda. Tu takie zejście mam. Taki podest drewniany. Zostawiłem tą moją przyjaciółkę. Bo tutaj na razie jak jestem, to jest płytko w miarę.
Zrobię taki spacerek, zobaczę, jak to wygląda. O! Nie mam butów żadnych takich na wodę. Tak to wygląda, moi drodzy. Taka rzeczka. Fajnie, przyjemnie, chłodno jest. Super. O, tutaj faktycznie coraz głębiej się robi. A chciałem tam do niedźwiedzia dojść. Chciałem do niedźwiedzia dojść, żeby pokazać. Bo on tam łapie.
Tam gdzie niegdzie jest muł, można się przytopić.
No dobra, dobra, już trudno. No. Przeżyję to jakoś. <laughs> Tutaj niedźwiedź łapie. Z Kamilkiem. W szuwarach.
Fajnie.
Tutaj już, moi drodzy, mam problem z gruntem.
O, krokodyl w kapeluszu.
Niedźwiedź nagrywa na swój kanał. Niech nagrywa. Później tam najwyżej się podzielimy tymi pieniędzmi z YouTube'a. <laughs> O!
Tylko ryby mi płoszy.
To nie jest za to, nie?
Teraz mi nic nie weźmie.
Tutaj niedźwiedź ten na brzegu jest. Panie!
Ej, coś zahaczyło, tato!
Panie!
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 Bioro ryby?
Nie biorę.
Ryby biero?
Nie biero.
Ale do domu biero?
Nie biero.
Nie?
Nikt nie bierze do domu?
Bo ja słyszałem, że ostatnio takie, moi drodzy, takie. Dosłownie takie, o. Takie szczupaki tutaj łapali, nie? Panie, dobrze mówię? I patrz, rybę złapał. No ja, bo na rybach jest, nie? To nic dziwnego. Rybę złapał, moi drodzy.
Mamy
Dzięki mnie, bo ja ją tutaj <laughs> pogoniłem ją tutaj w tą stronę.
wielki okaz. Chciałem synowi pokazać, jak ja ładnie.
Tak to wygląda. Super sprawa, woda jest taka fajniejsza jak w Otominie, bo jest ciut chłodniejsza, bo to jest taka bardziej rzeczna. Teraz akurat już kajakarzy tutaj chyba raczej nie spotkamy, bo już tutaj bardzo dużo osób przepływało kilka razy.
Latem to się boi kręcić.
Pójdę sobie jeszcze troszeczkę popływać.
Ale fajnie.
Sobie jogurcik zjem.
To weź ją tam. Tato, tylko
A ma pan kartę wędkarską?
Tak.
Pewnie ma, na pewno ma. Niedźwiedź ma na takie te <laughs> strumienie.
Ja mam zawsze.
złapałeś rybę.
O!
Niech mój koszyk sam.
Będziemy mieli ryb. I biały. Te wiadereczko takie białe.
Tak to jest, moi drodzy. Tutaj co prawda w tych takich strumieniach są takie rośliny. Nie wiem, jak to nazwać, taka trawa jakby. Taka długa, takie podobne jak merty, ale super, super jest. Super jest.
Mamy ryb.
Trochę inaczej jak w Otominie, nie? Na pewno, nie? Inna woda. Ale niełatwo się nie pływa. Trzeba uważać, bo jest nurt.
Na krokodyle.
I krokodyle dwa tutaj są. Tam tutaj ktoś płynął, mówił, że są dwa krokodyle, bo komuś uciekły kiedyś i nie mogą się ich doszukać. Miejmy nadzieję, że to nieprawda. Tak to jest, moi drodzy. Jesteśmy na Kaszubach. Ostrzyce. Szczere pola. Już do Marcina nie będę tędy szedł, bo sobie zaraz pokaleczę nogi. Pójdę jeszcze pokazać od tamtej strony, jak to wygląda u niego. Idę do niedźwiedzia. Jak tam, panie? Panie, rybiero?
Biero.
A to była płoć czy wzdręga?
Nie wiem. We wiaderku jest.
Taka bardziej chyba taka,
A to jest taka...
to taka ubarwiona, nie?
No.
A ona może być troszeczkę inna tutaj kolorystycznie. Uważaj, Kamilku, żeby nie wpaść.
Bardziej czerwone kolory ma.
Super sprawa, moi drodzy, my będziemy kończyć.
Kończyć?
No. Tu Kamilek jest.
O.
Takie króciutkie filmiki tam wstawimy, nie? Następnym razem może pojedziemy na jakieś jeziorko, nie?
No tak.
<laughs> Nie, fajnie tu jest. Bardzo mi się tu podoba. Ja tutaj zostanę na noc, tam z tyłu. Z tyłu właśnie, bo ta działka tutaj należy do... Już mówiłem do kogo. Ja dzisiaj zostaję tam na noc w tych pokrzywach, będę spał.
Co?
W tych pokrzywach będę spał, tylko tego nie wziąłem, tego swojego iglo.
Z krokodylem, nie?
No. Nad jeziorko ten iglo moje by się nadawało bez tropiku, ale tutaj to tak nie za bardzo. Wziąłeś rybkę?
No tu pełno takich pływa.
Poszła.
Nie wiem, co to za rybki.
Zdrówko.
Na zdrówko.
Moi drodzy, ja już będę kończył. Pozdrawiamy z Ostrzyc, z Kaszub. I polecamy tutaj. Jest spływ kajakowy, tak?
Tak.
Spływ kajakowy jest.
Od jeziora w Ostrzycach się prawdopodobnie zaczyna.
Od jeziora w Ostrzycach się zaczyna, także... No tak, tak, bo to się w sumie słyszało. Jezioro, nie? W Ostrzycach, nie? To bardzo łatwo można tam na pewno wyszukać w internecie.
To może ty powiedz, że nie skaczę w wodzie.
Ktoś, kto sobie od czasu do czasu pływa kajakami, to na pewno jest tutaj w temacie. Może sami się wybierzemy kiedyś. Nie?
I przepłynąłby sobie. Albo do tamtego jeziora.
Można się wybrać. Odszukać w internecie, zadzwonić i zapytać, jak to wygląda, czy to trzeba tam wcześniej się jakoś na weekend ustawić, czy coś. Fajna zabawa.
Posikam się.
No to idź się wysikaj.
Do zobaczenia.
Idź tam.
Pozdrawiamy. Hej, cześć.